No, dzień dobry. Fajne trzy filmy w tym miesiącu, co? Lecimy z grubej rury na pierwszy już rzut. Powiem Wam o mojej najbardziej żenującej książce w całym moim stosie. A mój stos jest ogromny, a ona jest najbardziej żenująca, w sensie ja ją najbardziej kocham, ale wiem, wiem że ludzi dziwi, że ją mam. To książka Magda M. Magda M. Nowe fakty, wywiady i zdjęcia. Jeżeli ktoś czytał, i to jeszcze jest wydanie rozszerzone, jeżeli ktoś czytał moją notkę na temat książki, o której zaraz powiem, to wie już, że jestem psychofanką. Ale ta książka... Ach. Moja młodość i moja miłość. I kupiłam ją na targach taniej książki, żeby nie było. Nie zapłaciłam za o 40 zł, chyba tylko 5, bo pewnie nikt jej nie chciał, ale ja się bardzo cieszyłam. I w środku są takie rzeczy jak y, twarze Magdy M., i tam są opisane wszyscy aktorzy, jest blok Magdy M, są ym, kultowe przedmioty Magdy M, czyli te wielbłędne słoneczniki, i tutaj jest po prostu taka wiedza, i, i ja w, y, po tej książce jeszcze bardziej pokochałam ten film, ten serial, bo się okazało, że on jest naprawdę taki bardzo dobry, bardzo kultowy i bardzo ważny. I myślałam, że już w moim życiu nie pojawi się więcej Magdm, ale potem pojawiły się DVD i ja je mam. Proste. Więc gdy Joanna Brodzik na swoim Instagramie powiedziała o tym, że niedługo wychodzi książka, ciąg dalszy Magdm, nie mogło jej zabraknąć u mnie, a z tego, że jestem blogerką, ją jeszcze wcześniej, więc psychofan miesiąc wcześniej posiada książkę, której nie posiada prawie nikt to miłość od pierwszego wejrzenia zacznijmy od dobrych rzeczy. Dobre rzeczy to takie, że ma pa, ma pa, ma fantastyczną okładkę. Po prostu to zdjęcie z Joanną Brodik z McDo M jest wspaniałe i chociaż tutaj nie ma grochów, nie ma krótkich pod, podwiniętych włosów lub chociażby tak żenujących <grybki> grzywki takiej, to i tak yy, przede wszystkim dlatego jest fantastyczne i to jest przepiękne zdjęcie, przepiękna okładka. Fantastycznie prezentuje się ta książka z zewnątrz. No i później trzeba przejść do historii, bo to, ta książka jest gruba. I mnie to zachwyciło. To jest normalna książka, jak się na nią spojrzy, to jest normalna książka. Więc okej, okay, jest gruba, jest wszystko, jest wszystko spoko. Tylko uwaga, teraz będzie spoiler. Jezu, tutaj umiera Piotr, rozumiecie? Umiera Piotr na początku książki. 100 pierwszych stron to umieranie Piotra. On umarł, i potem jeszcze 400 stron. To jest już go nie ma I na blogu nie mogłam tak, tak powiedzieć, bo nie mogłam wyrazić swoich emocji, więc próbowałam tak, wiecie Znaczy nie mogłam wyrazić ich, nie dlatego, że ktoś mi zapłacił za to, bo nikt mi nie za, za to nie zapłacił Tylko po prostu na blogu chciałam jakoś tak Wyrazić wszystkie pozytywne emocje, negatywne, ale nie spoilerować. A tu będę spoilerować, bo jest mi przykro, bardzo jest mi przykro. Także w ogóle yy, ten film powinien być yy, Magda M. recenzja <laughs> bo jeszcze dużo książek, ale no, no, dzisiaj sobie troszeczkę posiedzimy. W każdym razie, Radosa Figura zabił mojego mężczyznę życia. Rozumiecie to? Yy, Piotr Korzecki to mężczyzna mojego życia. Piotr Korzecki. To prawnik, który był mężczyzną mojego życia i on go zabił. Zabił go na motorze. A Magda M była w ciąży i jeszcze w ogóle straciła to dziecko i tam właśnie... I właśnie te dwie historie pokazują to, w jakim kierunku idzie ta książka. Karolina zostaje alkoholiczką. Yy, Agata jest przegłupia w tym y, całym, y, w tej całej książce Sebastian jest jako taki wali góry, tam prawie wcale nie ma ale jak jest to jest dobry Łukasz jest w jednym zdaniu nie ma kancelarii i nie ma Piotra nie ma niczego co było niczego no i figura mówi, że w wieku 30 lat ci bohaterowie patrzyli przez takie różowe okulary a w wieku 40 lat to okulary pordzewiały co mnie to obchodzi? nic mnie to nie obchodzi, bo ja chciałam piękny, widealizowany świat Magdy M Przykre, ale zasadnicze pytanie polega na tym, czy ją polecam. No, psychofanom wiadomo, że polecam, chociaż umrą od tej książki, poryczą się i nie wiadomo co, ale to mimo wszystko jest nowe spotkanie z Magdoem. A psychofani lubią spotkania z Magdoem. A tak normalnym śmiertelnikom, których nie rozumiem, to chyba nie, bo ona jest taka strasznie smutna, a z drugiej strony jest taka strasznie banalna, bo Magda M. jest banalna ogólnie, ale to jest piękne. Piękne. Tak więc bardziej polecam serial, a po serialu będziecie psychofanami, więc wtedy warto książkę. Ale od razu po fajnym happy endzie w ostatnim odcinku książka burzy to na początku, więc chyba nie. Tak więc ja Wam nie pomogę. Ja mam, ale ja mam nawet to. Więc musicie sami zdecydować. Jedno jest pewne: ta okładka i te, to zdjęcie jest przepiękne. Koniec kropka. Lecimy dalej. To już wie akurat każdy, że fanką jestem również Katarzyny Nosowskiej. Yy, od zawsze. Od zawsze ja i Katarzyna Nosowska to jedno. Yy, no ale teraz jak powstało Aja, że mi powiedziała, to chyba fanem jest każdy. Więc nic dziwnego, że powstała ta książka. I ja ją mam. No i nie znam osoby, która nie lubiła tych yy, krótkich filmów na Instagramie, bo one są super. A ta książka nie jest super. I to jest mi przykro to mówić, ponieważ wiem, że napisała ją Katarzyna Nosowska i wiem, że to jest w ogóle ekstra bombowe, bo ona jest bombowa. Ale poza fantastyczną okładką, w środku jest beznadziejna grafika. Totalnie beznadziejna. I to mnie trochę zasmuciło. No bo rozumiem, że to miało być takie kolorowe, że to miało być takie ciekawe, ale to jest brzydkie. To jest strasznie brzydkie. I spodziewałam się zupełnie innej książki. I wiem, że jest audiobook, i trochę słuchałam go, i on jest lepszy. On jest o wiele lepszy, bo ten głos samej kaśki on powoduje, że te smutne historie są ciekawe i śmieszne, a w książce one są dołujące. Są mega dołujące. Więc polecam Wam kupienie audiobooka, choć to okropne i nigdy w życiu nie polecam takich rzeczy, ale no, ta książka jest brzydka w środku, jest smutna. W ogóle jest dla mnie nieporozumieniem takim, że spodziewałam się takiego wow, a dostałam takie yy, no nie. Audiobook tak. I Katarzyna Nosowska na Instagramie. Oczywiście, że tak. No i Katarzyna Nosowska z nową płytą też oczywiście, że tak. A jeszcze w ogóle nikt nie wie, ale ja ostatnio <laughs> miałam egzamin z florystyki. Taki, wiecie, państwowy egzamin, bo szkołę zdałam normalnie piąteczki. No i państwowy egzamin był taki, że okazało się, że jestem perfektem, po prostu perfekcyjna jestem perfektem? Jestem perfekcyjna w matematyce. O, litości, serio! Wszystkie zadania zobaczmy tak! Tak leciały, <noise> a z roślin już było gorzej, ale z takich roślin sztuka yy, było super. I także zobaczymy, czy zdałam, czy nie. W każdym razie, jeżeli już o roślinach, tak się wam pochwaliłam, to o roślinach, projekt rośliny jest książka. Już zdecydowałam się na te dwie książki, yy, Kwiaty i Miód, o których pisałam i mówiłam w filmie, więc tu będzie. Jezu, zawsze jak oglądam filmy, i, człowiek, i ci youtuberzy nie wiedzą, gdzie, <gdzie>, gdzie jest karta. To no się zawsze tak śmieję, ja teraz też nie wiem. Tu, tutaj jest. <gdzie> Tamte dwie książki są ekstra super, ale postanowiłam, że może posiądę jakąś wiedzę inną od innych ludzi. Także zdecydowałam się na książkę dwóch dziewczyn: Weroniki i Oli. Eee, no i to jest projekt rośliny. Wiecie, jak projekt grafa i projekt witryna. <gdzie> Więc prawie rodzina. Także tutaj, ym, no, formę ma prawie taką samą. Na początku jest o metodach ym, dbania o te kwiaty, a później jest o, o tym, jak, y, jakie są kwiaty, jak o nie dbać, jakie konkrety już. Ym, tylko, że w pielęgnacji, no, ja się nie dowiedziałam za dużo, w sensie, mam jakieś tam informacje o tym, jak przesadzić kwiata, bo ten kwiat, widzicie, jak się rozrósł i to nie dlatego, że o niego dbam, tylko właśnie nie dbam. Zobaczcie ten liść. A ja chcę jego przesadzić i w ogóle chciałabym go tak porozczłonkować. Tutaj są jakieś takie w ogóle ochydstwa. Ja nie wiem, czy to jest fajne, czy to jest jakiś błąd. I nie dowiaduję się tego z tej książki. To mnie martwi, chociaż, no, szata graficzna jest oczywiście ładna i zdjęcia są piękne. No i pewnie... Jakieś tutaj może bym znalazła informacje, no i te kwiaty to wiadomo zawsze fajnie. W sensie rośliny, opisani każdej, ale ta książka jest chyba tylko do oglądania. W sensie są informacje, ale ja wolę o roślinach, kwiaty i miód. A nie wiem. Szerszą y, informację na temat przesadzenia tego kwiata to muszę chyba szukać w internecie albo u babci i dziadka. Szkoda także dzisiaj w ogóle chyba mówię wam tylko o słabych książkach no te trzy książki nie są słabe te trzy książki po prostu nie spełniły moich wymagań ogromnych a ogólnie są dobre no bo jeżeli książka jest ładna wizualnie i określa jakieś tam konkretne rośliny no to to jest dobre nie wiadomo tylko ja po prostu nie dowiedziałam się tego problemu jednego ale no to nie skreśla tej książki ona jest fajna Kolejna książka to sztuka obsługiwania penisa, i ona jest taka no bardzo, bardzo nawiązująca do sztuki y, kochania Wisłeckiej, tej y, ostatniej takiej y, typowo takiej niebiesko-fioletowo, właśnie z tym takim charakterystycznym rysuneczkiem linearnym. Y, no i tak sobie pomyślałam, wow, jeszcze to jest wywiad, a ja się tak bardzo ostatnio fascynuję mężczyznami. <grym> a właściwie y, tworzeniem człowieka. No tak, w sensie człowiekiem, człowiekiem, tworzeniem człowieka w taki sposób, że on już się urodził i trzeba z niego stworzyć super dobrego człowieka. To jest ważne, nie. I jakby ja jako przyszła mama chłopca, ja chcę to wszystko wiedzieć, a jak teraz jeszcze mam kilka lat, to ja posiądę to całą wiedzę. <grytanie> taki miałam plan, kupując książkę czasem czuję, czasem barbarzyńca, którą polecam wszędzie wszystkim i w ogóle w każdym prezentowniku. No i tak myślałam sobie, że może ta książka też mi o, jakoś tam pomoże w tym. Ale ona tak nie, ona w tym nie pomaga. Ona bardziej już schodzi na tą sferę taką bardzo seksualną, ale w taki sposób. Yy, stereotypowy, że na przykład dużo rzeczy jest takich no wiadomo, a oni rozpro oni jakby mają w tym problem, w sensie ci, którzy prowadzą tą rozmowę, czyli seksuolog yy, który no na co dzień styka się z tymi problemami i jakby największym problemem jest rozmowa że nie ma rozmowy w związku, wiecie ostatnio przeczytałam, że no warto w sumie być w związku z kimś, kogo się lubi także jeżeli taki mamy problem w dzisiejszych czasach, no to no to okej, okay, nie? Więc ta książka jest fajna. Yy, pokazuje dużo rzeczy, ale o wiele fajniejsza jest yy, Czasem Czuły, Czasem Barbarzyńca. Obie są w takiej samej formie, obie są z jednego wydawnictwa. To jest yy, Wywiad Rzeka. Oooo. Wow. Yy, ale tamta. Ta też, ale po tamtej. I wreszcie coś, co w 100% jest dobre. <grym> Już nie będzie narzekania. Yy, to miłość. Jak kochają Chińczycy. I jest bardzo, bardzo dobra. To jest mężczyzna, który pojechał do, do Chin i chciał się dowiedzieć, robił taki eksperyment, jak oni, jaki mają problem z miłością, z tym drugim dzieckiem, z tym, jak rodzice wybierają im małżonka, z tym, jak są portale, które w ogóle, za które trzeba płacić nie wiadomo ile pieniędzy żeby poznać kogoś, ponieważ oni pracują na tyle dużo, że nie mają czasu nawet nikogo poznać, a po drugie w ogóle, a po drugie nie mówi się tak, a po drugie jakby Chińczycy nie podchodzą do siebie, nie rozmawiają, bo to jest bardzo nieeleganckie i niemiłe. Także ta książka tak otwiera oczy i pokazuje, jak tam jest. Nie w taki bardzo brutalny sposób. To nie jest jakieś takie, o, nie, tutaj w ogóle zabili dziecko, bo było trzecie, a tutaj to, a tutaj to. Okej, okay, tak się trochę zaczyna, ale później to jest taka. Te chinki, bardziej tutaj jest o chinkach. One mówią to w sposób taki, no super, bo ja nie mam czasu, bo ja pracuję, a tutaj jest taki sposób, a to to, a to tamto. Też sam autor to jest fajne, że on wchodzi w to. Tak, całkowicie, bo on się zapisuje na ten portal i on się spotyka z tymi kobietami, tak trochę, żeby z nimi być, a trochę sprawdza. Też jest tak, że dostaje od nich maile i z nich bardzo dużo. Mam taką aplikację, że przypomina mi o wodzie. No, że po tych mailach już można wywnioskować, jakie są te kobiety, i kogo szukają, i w ogóle. To jest takie dziwne, ale to nie jest drastyczne. To nie jest jakieś bardzo smutne. To tak po prostu tam jest. I to jest tak przedstawione. Tak masz, zobacz, Karolina, tak tam jest. Więc bardzo mi się podoba ta książka i jest naprawdę bardzo super. Bardzo ją polecam. Kolejna super książka, o której już było na blogu, to już nie żyjesz. I widziałam w ogóle bardzo dużo takich opinii, y, ale, ale słabe, ale słabe. Oni próbują tu być śmieszni, a nie są. Dla mnie są. Jezu, tak strasznie dla mnie są śmieszni Ci autorzy, którzy opisują tą książkę, naprawdę. No i ogólnie jest taka historia tej książki ze mną, że e, czytałam ją na głos z Piotrkiem, więc jeżeli... Piotrkiem? Z Piotrem. Więc jeżeli y, właśnie może zrobicie z tej książki taką zabawę i czytacie ją na głos, macie z kimś jakąś taką relację, że możecie się pośmieć, możecie spytać, możecie powiedzieć ło, a nie czytać w głowie, w autobusie, no to może wtedy też tak powoduje, że jest śmieszniejsza. Ogólnie tutaj znajdują się takie historie yy, naukowe, jakby opracowanie śmierci, takich yy, głupich śmierci, że na przykład co by było, gdyby zjadł tyle ciasteczek, ile zjadł ciasteczkowy potwór. Co by było, gdybyś naprawdę komuś ścisnął dłoń? To jest ekstra. Co by było, gdybyś już nigdy nie wstał, w sensie z łóżka? Tak po prostu byś sobie leżał. Ym, I to nie jest, że ob, umarłbyś, bo byś nic nie jadł i nie robiłbyś siku, nie? No, tylko co by się stało z naszymi cząsteczkami ciała i w ogóle. Albo co by było, gdyby na przykład wypadło okno, ym, okienko w tym, w samolocie? To, to jest sztos, naprawdę. No i co też takie absurdalne, typu, co by było, gdybyś poleciał w kosmos. Mm, na gapę, co by było gdybyś wpadł do czarnej dziury, co by było, a to nie jest absurdalne na przykład, co by było gdyby ta książka, to jest śmieszne, ta książka spadła na ciebie z jakiegoś tam największego wieżowca, nie? W ogóle umarłbyś, to jest całkiem śmieszne. Yy, bardzo lubię tą książkę, bardzo ją lubię i bardzo ją polecam, też bardzo mi się podoba, yy, znaczy bardzo, no podoba mi się ta okładka, a czytelniczka mojego bloga powiedziała, że jest beznadziejna, więc może gustu. Albo mi się podoba, jej się nie podoba i tyle. No, ona nie jest jakaś taka perfekcyjna, że nie można się spierać, że jest zła. Ale środek jest fajny. Dla mnie, dla mnie naprawdę jest fajny do poczytania sobie, dla śmieszków. Mhm, fajna. Teraz już nie mam emocji takich bardzo dużych z tymi książkami, więc już będzie spokojnie. I kolejną książką jest Łobuzy. Grzesznicy, mi grzesznicy mile widziani. Jest rozmowa Łukasza Wojtusika z Grzegorzem Kramerem i Piotrem Żyłką. I ta książka, no kupiłam ją dlatego, że tak sobie mówię, wow obózy grzesznicy mieli widzianie, to jest w kościele zawsze takie fajne hasło, że ej jesteś grzesznikiem, przecież Jezus yy, kochał grzeszników i w ogóle dasz radę, bo jesteś grzesznikiem, to dobrze, tam się nie załamuj, bo grzeszysz, fajnie, dobrze, idź z powiedzi i potem już znowu będzie dobrze, bo Bóg cię kocha, nie? Yy, a tak książka w ogóle nic z tego nie ma. Piotr Żyłka jest w tym tak obrzydliwy, okropny jest w tej książce, bo on tak bardzo właśnie dla mnie człowiek, który był taki super przecież yy, i te, ta zupa na plantach i jest taki bardzo fajny. Okazało się, że w ogóle jest yy, szefem Deonu, co dla mnie jest koszmarem, z tej strony. I jeszcze opowiada tak, że yy, nie chciał negować, negując. Albo tłumaczył kogoś, że nie negujmy, i negował tych, którzy negują. Taka pętla, która w ogóle zapętlała się bez sensu i jakby tylko tak uzmysławiała, że ej, ty gadasz w ogóle bzdury. Um, I całe szczęście, że był Kramer, bo on tak mówił, ej, gadasz bzdury, albo no to ty teraz negujesz, przestań, nie? Że jakby to była taka miła rozmowa, ale coś mi tam zgrzytało. I dobrze mi się ją czytało całkiem, um, ale chciałam już ją skończyć bardzo i... Um jest dużo odpowiedzi na fajne pytania i jest też fajnie dużo pytań, na które oni nie znają odpowiedzi, a które my też sobie zadajemy. Zwykli śmiertelnicy. Nie? I to jest fajne, że na przykład też mówią po co spowiedź, dlaczego, to mnie na przykład bardzo urzekło, dlaczego możemy iść do komunii tylko tacy bezgrzeszni, skoro do Boga, do Jezusa przychodzili tylko ci, którzy właśnie mieli wielki problem i że on tylko, nie, no nie tylko, ale Przede wszystkim do nich lgnął, bo chciał im pokazać, że wszystko jest ok, nie? I czemu tylko ci tacy bez wskazy mogą przyjmować Boga do serca? No, wstyd, <grym> Więc ta książka ogólnie robi bardzo dużo dobrego, ale też. Ja nie mogę teraz oglądać Petroszuki, <grym> ale pewnie mi przejdzie niedługo. Więc no, to jest taka rozmowa facetów. Taka. Jest dużo pytań bez odpowiedzi, jest dużo odpowiedzi, jest dużo zastanowienia i to mi się podoba. Ta treść jest yy, prawidłowa, więc jeżeli zastanawialiście się nad tą książką, to jest sympatycznie. I ostatnia książka tak, żeby było coś dla dzieci, yy, bo w nawiązaniu do poprzedniej książ poprzedniego filmu możecie zobaczyć, jakie książki są najlepsze dla dzieci i dla dorosłych, a teraz będzie taka książka tylko dla dzieci, ale z dobrą ilustracją. To jest kefir w Kairze. I to jest śmieszne, bo ja miałam na ksywkę kefir kiedyś. No to jest rysowany przewodnik po miastach yy, świata. I to są takie króciutkie wierszyki, takie jakieś tam niezamądre, <taki> takie po prostu ale fajna ilustracja, bardzo kolorowa taka książka, ale w taki właśnie jak kolorowa nosowska była mega słaba, no to yy, Kefir w Kairze jest taką fajną, kolorową yy, historyjką, nie wiem czy tutaj yy, możecie fajna, taka śmieszna yy, dla dzieci, myślę, że odpowiednia, to jest nowość od znaku tego takiego dla dzieci no i tutaj nawet taki macie grubusik fajny z takim tym fajny pomysł, widzicie, nawet już po takim czymś można zobaczyć, że ktoś miał fajny pomysł na, na różne takie rzeczy. Fajna. I jeszcze jak jesteśmy przy książkach, a może książek nie lubicie, yy, to polecę Wam dwa magazyny. Dwa magazyny te same co zawsze, czyli przekrój i wok, ale dlatego je polecę, że ja już się na nie obraziłam, ja już ich nie kupowałam, bo Wok robił. Yy, nie wpasowujące się w, mo w moją stylistykę fotograficzną zdjęcia na okładce. I ja mówię sobie nie, koniec. Pierwsza okładka była do dobra, a drugą kupiłam tak, żeby się zobaczyć, co tam jest, bo nie podobała mi się, ale chciałam zobaczyć, jak to będzie. No i teraz matko cudo, jest tak przepiękna, przepiękny w ogóle druk, a tak mi się to podoba. Jeszcze za nią się nie brałam, ale ja w ogóle kupuję dla okładek. Już, no ale będzie pewnie na bloku, więc wam podziękuję kiedyś tam. Ale no, sztosik, zobaczcie. Nie wiem, czy tam widać. Sztos totalny. No i przekrój. Przekrój też mi się bardzo podobał. Przekrój zawsze ma ładne układki, ale ta! Cudne. No ja tam jest, wiecie. No ja jestem zakochana w fotografii. Nie tam żadna ilustracja aż tak nie przekona jak fotografia. Wiktoria, mm, z którą byłam w, w Warszawie W sensie u niej byłam To mówi, że przesada, że ten worek przesada Dla mnie nie przesada Dla mnie cudne <grym> Serio No i oczywiście tego też jeszcze nie czytałam Ale no, no to jest piękne no I nie podobała mi się żadna okładka w, w, Przekroju jeszcze tak bardzo A w środku jest Jak teraz sobie wertuję To jest wywiad z Pawlikowski Więc Pawlikowski po zimnej wojnie to mój mistrz, naprawdę, i jest bardzo obszerny wywiad, yy, którego jeszcze nie czytałam, ale się wezmę za to wszystko, no bo to jest tak dużo wiedzy i tego wszystkiego, no, no i ta układka, no. Ja wam polecam, bo okładka <grym> Przecież magazyn sobie możecie położyć na... Yy, na czym? Na stoliku kawowym i po prostu to wygląda. To wystarczy. Ktoś do was przyjdzie, wypije herbatkę, też nie będzie czytał, ale sobie obejrzy, a wasz dom zyska. Piękno. Także Przekrój Wok to są wydania czerwcowe. Jestem na tak. Nie, to jest Przekrój Czerwiec-Wrzesień, czerwiec wrzesień, a Wok Lipiec-Sierpień. Tak, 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 tak. Eee, także co, no, miałam taki pomysł, że na przyszły scenariusz, yy, ale jak zapisałam 8 książek i miałam każdej teraz pisać, to miałam takie co, nie, to będzie nienaturalne, jak będę z pamięci tak prawie czytać. Także no, moje recenzje są o, super, o, piękne, ale mam nadzieję, że tak jak z koleżanką, tak bym mówiła koleżance. Także mam nadzieję, że jesteście moimi kolegami, i koleżankami i yy, zachwyciliście się tymi tytułami lub nie. Ale wszystkie są dobre, tylko ja tak na nie negowałam, bo ja dużo od nich oczekiwałam. Mam nadzieję, że kupicie sobie gazetki, yy, książki i będziecie spędzać wakacje na hamaku. A ja teraz się z wami żegnam, yy, zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, wiecie, do no tego wszystkiego, żebym była youtuberką. <grym> Także ja do was teraz uję Pa! pa!